Bo ty chcesz tu z tego ujęcia też mieć, nie?
Co?
Z tego też chcesz mieć fix na Tylko poczekaj.
Tak, ale tu stąd. Dobrze, i teraz Rutka tak. E, pana Lisieckiego na chwilę przeprosimy. I akcja! Jest!
Kurde, nie w tą stronę.
Akcja!
Nie widzę, gdzie
Super! Jeszcze raz szybciutko, biegam, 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 biegam.
A!
Bardzo dobrze! I teraz uwaga! Kamery na miejsca już proszę. Łapiemy już tę brykę. No. Ja pier... Ty będziesz miał taki bliski, wiesz? Dobra. O. A Mariusz! Biegnie, no. Tak, z dołu!
Czy ja już mogę lecieć?
Tak, możesz lecieć. Dzięki, Krzysiu, bardzo. Kasetkę tylko mi daj.